<clears throat> Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Survival. Więc właśnie, mm, genialna ja oczywiście zmarnowałam poprzednio pół odcinka na rozwalanie środka tamtego balonu. Jeśli nie wiecie o, o co chodzi, w takim razie to znaczy, że przeliczyłam się i odcinków ponad piętnastominutowych nie mogę wrzucać. Zobaczymy. A! A, tu nie ma pochodni, super. Jak mi ktoś tu powiedzieć, że będzie ciemno? Nie, nie mógł. Super. Nie wiem, jak to było w tamtym, będzie inaczej najwyżej. Postaram się podobnie, jak będzie inaczej, to trudno. Nie, tego tam nie było, to niechcący. Nie wiem, czy mi starczy płotków, bo jeszcze tam zużyłam, więc... Naprawdę ja to jestem typowy... Dobra, po prostu już brak mi słów do siebie. Ej, tak mi wystarczy? Tak wystarczy? Czy nie? Nie, bo jeszcze tu. Czy tak nie? Pewnie tak powinno. Dobra, daj, daj mi ten płotek. Tu dam to, tu, to. Teraz oddawaj to. I teraz trzeba postawić... Tak, to powinno być. Honorowe ognisko, uwaga, trzy, cztery. I generalnie ognisko świeci i parzy, więc właśnie mm, dlatego w tamtym balonie jest jasno, a w tym ciemno było. Eee, okej. Więc tak, jeśli poprzedni odcinek się nie nagrał, to powiem wam, że po prostu e, generalnie nic nie robiliśmy, tylko skończyliśmy ten balon. Znaczy, nie skończyliśmy, tylko prawie skończyliśmy właśnie to ognisko. To było honorowe wykończenie. Dzisiaj właśnie teraz... E, wtedy skończyliśmy wełną. Teraz skończyliśmy już wszystko. A, teraz przydałoby się, żebym rozwaliła ten wielki słup z kobla. Bo honorowe zakończenie to nie, nie zrobię dwuminutowego odcinka, no. Nie jestem taka wredna przecież. I muszę tu yy, yy, zablokować... Mm, no i co ja robię? Zablokować ten dirtem tu ten.
Eee, oddaj mi szybko. No i zjechałam na sam dół, super. Dobra. Jeśli ktoś nie oglądał... Drewno. Jeśli ktoś nie oglądał poprzednich odcinków, zapraszam i zapraszam na kanał Kacpra. A, i teraz powiem bardzo ważną rzecz odnośnie naszej wyprawy na pustynię. Ponieważ stwierdziłam, że tak, jak wyjdzie jeden czternaście jeden, to wioski będą bardziej rozbudowane i ładniejsze niż te, które są teraz. W sensie wiem, że teraz już są bardzo rozbudowane i w ogóle, ale wtedy będą jeszcze bardziej rozbudowane. I stwierdziłam, że poszukam pustyni dopiero wtedy, kiedy wyjdzie pełna wersja jeden czternaście jeden. Tak, to są moje rozkminy. Eee, Okej. Zaraz zobaczymy, jak to z dołu wygląda. Jak wygląda jak down, no to trudno, będzie wielkie wiszące gówno. No ale no zdarza się. No. Czasami trzeba się poświęcić, a potem no, wychodzi jak zawsze. Chciałam dobrze i, i wyszło jak zawsze. Wyszło. A, już nie mam dirta, super. Daj mi jakąś łopatę. A, no teraz daj mi tego dirta. O. Dwa. Dobra, wezmę więcej, żeby to było w miarę wyrównane. No, powiedzmy, że jest. I teraz w związku z tym, że zrobiliśmy, co mam zrobić na tym odcinku, to zrobimy bardziej przyziemne rzeczy. Przyziemne, no. No tak, no przyziemne, bo to było w powietrzu. A, przy, do przyziemnych rzeczy należy rozwalanie balona. Nie? Wydaje mi się, że tak. Dobra. Nożyczki mi się zaraz skończą. Dobra, rozwal to. Eee, wezmę więcej dirta i zrobię nowe nożyczki, bo to się zaraz rozwalą. Eee, raz, dwa. Eee, tu wsadzę to. Tu wsadzę to. Eee, tu wsadzę to. Tu wsadzę to.
Yy, zaraz sobie cały ekwipunek ułożę tak, jak być powinien. I tu jest dirt. Dobra, daj mi, tyle wystarczy. Jeden, albo dobra, już nie będę tak się w to bawić. Tu. Mm, nożyce tu, tu. Drugie nożyce i to. Dobra. Okej, idziemy. Mm, no i no, super. Dobra. A myślę, że ten odcinek będzie krótszy, dziesięć jedenaście minut, bo chcę zjeść kolację, ponieważ jest już trochę później. Znaczy no później, no wieczór trochę jest jakby, no zdarza się czasami, że grę nagrywam wieczorem, no bo nie mam wyznaczonej pory nagrywania. Teraz zmarnuję milion dirta, bo nie wiadomo czemu robię na dwa, ale to już po prostu nie mam do, do siebie słów. A to się nie spala jak spadnie w ognisko, więc w sumie tak będę rozwalać tak na odwal się. Nie będę tego łapać za każdym razem, bo to zajmie sto lat, a to nie ma sensu, bo ognisko i tak tego nie spali. Czy to... Nie no! No... Mm. Po prostu jestem żałosna. Tam był... O, o ten! A nie, ja chcę pana zabić. Pewnie przy tym umrę, bo jeszcze z takim panem nie walczyłam. A on mi nic nie dał, super. O! Ten zaraz do mnie strzeli. Bo się na mnie patrzy. Nie patrzy na mnie, zostaw mnie. Ja zabijam twojego kolegę, bo... E, wiesz, kiedyś... Um, o, e, mieliśmy biznes taki i on mnie oszukał. Nie, e, do ciebie nic nie mam. Czaisz? Dotarło? Nie patrzy tak na mnie. Nie patrzy tak na mnie. Przestań się na mnie patrzeć. Ale w sumie jak już tu jestem, to go też mogę zabić, prawda? Bo czemu nie?
No nie wiem, mnie teraz zwali, nie? Oddawaj to. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Dobra, dwie. Hehe, głupol. A do strzelania z kuszy trzeba mieć y, strzały? Bo ja to testowałam tylko na kreatywie. Więc w sumie nie wiem. No dobra, już nie będę was zajmować rozwalaniem tego balonu. Po prostu chciałam nie robić odcinka dwuminutowego. E, więc po prostu rozwalę poza odcinkiem. E, na razie to tyle. Jak mówiłam, w następnym odcinku obstawiam, że pójdziemy do tej kopalni. E, więc trzymajcie się. No i cześć!